Siema! Dziś przychodzę do Was z zestawem o numerze dwa dziewięć dziewięć dwa, z którego możemy wyczarować przepięknego Renault F T. Są dwie wersje tego zestawu, polska i francuska. Ja kupiłem sobie polską, bo nie mamy, nie ma zbytnio polskich czołgów w Cobi. Czym one się różnią? Właściwie to malowaniem i figurką, którą tam znajdziemy. W naszej polskiej wersji trafiliśmy na generała Hallera. Ja zachęcam do subskrypcji, a Was zapraszam do oglądania. Jest to francuski czołg pierwszowojenny i pierwszy czołg, który przypomina czołg. Przepraszam za moje skróty myślowe, już prostuję. Czołg, na przykład brytyjski Mark jeden i niemiecki Sturmpanzerwagen były zrobione inną w ogóle myślą, inną filozofią. A tutaj jest ta różnica, że nie mamy działa wbitego w klocek z metalu, tylko mamy obrotową wieżę, a gąsienice nie biegną wokół całego pojazdu, wokół jego obręczy, tylko mają do tego specjalnie wyznaczone jakby tory. Produkowany w latach tysiąc dziewięćset siedemnaście do tysiąc dziewięćset dziewiętnaście w polskiej armii służył właściwie przez cały okres drugiej Rzeczypospolitej, bo niemalże na samym początku państwa polskiego kupiliśmy trochę tych pojazdów, żeby służyły one w wojnie polsko-bolszewickiej, a jeśli już do, do tego zmierzamy. Dlaczego nazywa się on czołgiem zwycięstwa tysiąc dziewięćset dwadzieścia, tak jak jest napisane choćby na opakowaniu? Bo był on podstawową polską maszyną z czasów wojny z bolszewikami i bardzo przyczynił się do zwycięstwa w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku. Bo pamiętajmy, że wojna polsko-bolszewicka to była wojna biedaków, wojna biednych państw, a czołgi, pomimo swojej bardzo małej prędkości, odegrały tam znaczącą rolę jako innowacyjna broń. A teraz do zestawu. Klasyczna tabliczka z nazwą czołgu, figurka to nasz generał z dwudziestego wieku, Józef Haller. Myślę, że warto tutaj zwrócić uwagę na nadruki na rogatywce oraz rękawach. Sama w sobie twarz po prostu przypomina i od razu się kojarzy z generałem Hallerem. Natomiast sam czołg jest mega, mega mały. Dla porównania z Tygrysem dwójką, czyli najcięższym seryjnie produkowanym czołgiem drugiej wojny światowej, oraz amerykańskim klasycznym Jeepem Willysem. Znajdziemy w tym zestawie sporo nadruków, które przedstawiają głównie jakieś włazy i wizjery oraz numery seryjne. Do tego nowy klocek, czyli jakby to koło, które widzimy z przodu, koło zębate, koło napędowe, nie wiem jakby to dokładnie nazwać. Z tyłu natomiast mamy taką jakby doczepkę, bo nie wiem, czy wszyscy wiedzą, co to jest. Służyła ona do lepszego pokonywania przez czołg jakichś transzei i okopów, bo pamiętajcie, że mówimy tutaj o pierwszej wojnie światowej i o roku tysiąc dziewięćset siedemnastym. Ciekawy jest właściwie cały układ jezdny, bo jak na te małe rozmiary są tu bardzo nietuzinkowe rozwiązania i jest to zrobione bardzo, bardzo dokładnie i dobrze.
Do silnika nie zajrzymy, bo go po prostu nie ma, bo jest za mało miejsca. Za to jest rura wydechowa, a po drugiej stronie skrzyneczka. I ciekawostka, pojazd ten nie jeździł szybciej niż dziesięć kilometrów na godzinę. Ostatni aspekt, czyli wieża. Malutka, ale proporcjonalna. Tak naprawdę nie ma się do czego doczepić. Bardzo fajne są te klocki z nadrukami, które znajdziemy i w układzie jezdnym, i na wieży, gdzie po prostu jest klocek kilkukolorowy, gdzie jest nadrukowany, żeby móc po prostu lepiej odwzorować ten kamuflaż, ponieważ jest to czołg z Muzeum Wojska Polskiego. A teraz cena. Wielu cena przeraża i fakt, tanio jest. No ale takie są już warunki. Około stu czterdziestu złotych na stronie Cobi, a na rynkach wtórnych za nieco ponad stówkę kupimy i niby przeskok jest duży, ale pamiętajmy, że na stronie Cobi mamy darmową dostawę i do tego możemy sobie, ja tak przynajmniej robię, dokupuję sobie czasami jakieś pojedyncze klocki na sztuki, kiedy mi czegoś brakuje do makiety albo do figurki. Więc to jest taki, tak, taka, taki bonusik ode mnie. Na dzisiaj już to wszystko. Dziękuję Wam za wytrwanie do końca i mam propozycję, ponieważ chcę zrobić na swoim kanale Q and A i pytanie, czy warto. Jeżeli możecie, to napiszcie tutaj jakieś pytania, a ja prawdopodobnie opublikuję wkrótce post, żeby ta informacja dotarła po prostu do wszystkich widzów. Na dzisiaj już to tyle. Bardzo dziękuję za wytrwanie do końca i do zobaczenia w następnym filmie.